Siemano wszystkim w kolejnym odcineczku. Tak, moi drodzy, sezon 2025 właśnie się otwiera, ale to nie z racji, że marzyłem o tym wyjeździe. W tej chwili mamy 21 stycznia, tylko dlatego, że jadę zaprowadzić motocykl na serwis w końcu.
I don't know you, what the fuck you won't say to me.
Miałem być w grudniu, ale pogoda nie pasowała, żeby tam podjechać, więc co?
I'm telling you niggas don't play with me. Yo, get
Pozostało mi umówić się na inny termin.
body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me.
No i
Yo, get
właśnie zasiądę za sterami. Powietrze dopompowane.
I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation 10 quick, lick my cockpit.
Zobaczymy, co tam wyjdzie.
Check my tourbillon movement. I'm rich, bitch.
Czy już ktoś to robił, czy nie robił.
I say move, you get the move.
Zobaczymy wszystko.
I'm a Bentley Mulsanne type nigga.
Tak czy inaczej.
I'm cruising.
Do później.
Look, it ain't hard to tell who's winning, who's losing.
Tak, zastanawiam się, czy jechać
Got a penthouse around my wrist. I'm flashing now.
szybciej, a zimniej, czy wolniej, cieplej, ale dłużej.
Condo around my neck. I'm cashing out. I'm nigga rich. Got everything a rich nigga get. I got whips for days.
No zobaczymy.
I got kicks for days.
<laughs> Nie wiem.
Louis Hermes is hard to Jimmy Choo. Ferragamo don't stick up on no red bottom blues. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you niggas don't play with me. Yo, get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. Yo, get.
Every nigga grab a K, aim it in the same way until they fucking go away. Bang it till they blow away. Trying to do a show a day. Raise my level, lower my car. A show with these motherfucking fake rap stars. I'd rather not. Too much time to be taking. Ain't no faking when you caking and baking and making moves like a CEO. Telling on the G a hoe. Flew up and said to seek a friend of foe. Cause I ain't got nothing for him but some info. Small bag of endo, a pot to piss in, and a one-room flat so he can throw it out the window. Yep, tech, this my intro. <laughs> Doggy, where you hanging at? Homie, can you bring it back? We need some money and some things and a starter pack. A few
Dobrze, moi drodzy, ja dojechałem. <clears throat> Piździ. To nie powiem, bo piździ w cholerę. Ale co? Te manetki tak grzeją, ja nie nauczony do manetek grzanych, że na dwójkę jak włączyłem, to aż mnie parzyło. Ale tu zimno, nie? Czyli tu parzy, a tu zimno. Taka ciekawostka. Dobrze, idę zanieść klucze. Klucze, kluczyki.
and we'll Get back to your loc. No thing, a friendly game of some blow smoke.
I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you niggas don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get
I stimulate the brain, mimic, emulate the same cynic. Keep on thinking it's a fucking gimmick when it ain't. Clinically insane, brain is on Venus, up Uranus. Label me a genius. If you ever seen this, you would say it's all psychological.
Tak, moi drodzy, motocykl właśnie, o, tam jeszcze stoi. Nie wiem, czy będzie go widać. O, nie, tam. Tam stoi. Czeka na wjazd do garażu. Tutaj z Michałem już się ugadałem. Tu wam pokażę przy okazji, co tutaj Michał ma. No ma wszystko. Kierownicę, manetki, trąbitka, lustereczka, tankpady. No, co byście chcieli, nie? O. Blokady, oleje, kierunki, wszystko jest. No, tutaj, więc dogadałem się. Zobaczymy, kiedy będzie odbiór. Czekać na lepsze dni.
Body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get.